Proszę Państwa, pałac w Sztynorcie, pałac Lehndorffów. Jesteśmy w pięknym miejscu na Mazurach, czyli w Prusiech. Pałac jest tak naprawdę w ruinie. Takich pałaców w Prusiech jest wiele. Są mniejsze lub większe, jest ich sporo. Niestety większość jest w złym stanie. Dlaczego? Proszę Państwa, nie została dokonana prywatyzacja tych obiektów, czyli po prostu sprzedaż. Bo państwo czy samorząd to są instytucje biurokratyczne. Ci decydenci myślą, że jak w ich władaniu jest jakiś obiekt, to oni są ważni. No i może tak jest, bo oni czymś władają. A to niszczeje. Co zrobić z takim pałacem? No wyremontować. Ale jak? Bo są, mówią, konieczne pieniądze. No pieniądze się znajdą. Znajdą. Tylko trzeba znaleźć inwestora, przedsiębiorcę prywatnego i nie rzucać mu kłód pod nogi. U same ułatwienia. I proszę Państwa, w tym, w przypadku tego pałacu w Sztynorcie, pałacu Lehndorffów, znalazł się taki przedsiębiorca. Czytałem w miesięczniku Debata, w, chyba z marca tego roku, że jest ktoś taki, kto zadeklarował, że chce to kupić i wyremontować. Na przeszkodzie mu stanęła pewna rzecz, która jest tam opisana również w tym artykule. Dążenia samorządowców z województwa, a konkretnie chyba marszałka, do tego, żeby oni wyremontowali ten pałac, oczywiście za pieniądze podatników. Których podatników? No oczywiście europejskich, bo to granty, bo to Unia daje. No tak, ale to w połowie. A druga część, z czyich pieniędzy to pójdzie? No z pieniędzy naszych. Naszych. No chyba że znajdzie się sponsor prywatny, do którego te granty unijne się dołoży. To jeszcze pół biedy, jeszcze pół biedy. No ale po co dokładać, skoro znalazł się człowiek, który to w całości chce wziąć i wyremontować? No niestety to jest to, co się nazywa polityka samorządowa. No ale po co ta polityka samorządowa? No a po to, żeby potem wypinać pierś do medali, przecinać wstęgę, no to my otwieramy, tak, myśmy się zasłużyli. Przy okazji jakieś muzeum do niepoznaki, że tam musi być, nie wiadomo co akurat w tym muzeum tu by trzymali, no jakieś wykopane podkowy, no. Muzeum. Nie, proszę Państwa, to ma kupić przedsiębiorca prywatny i tu otworzyć co chce. Hotel, restauracja, hotel i restauracja, lądowisko dla helikopterów, a niech sobie otwiera. No co chce. Trzeba mu sprzedać to i ten teren wokół. I będzie pięknie, bo będzie niszczało.
Proszę Państwa, te decyzje zapadają w różnych radach. Akurat co do tego ta decyzja zapadła w Radzie pewnie Sejmiku Wojewódzkiego. Pewnie optował za tym marszałek, który ma większość w tej radzie. Otóż, proszę Państwa, my, Kongres Nowej Prawicy, chcemy prywatyzacji. Dlatego kandydujemy między innymi do Sejmiku Samorządowego po to, żeby ukrócić takie, takie sprawy, które doprowadzają do wydawania pieniędzy podatnika. Będziemy głosować zawsze przeciwko wydawaniu pieniędzy podatnika na takie rzeczy. Bo na drogi, chodniki, oświetlenia i tym podobne, owszem. Ale to, to ma wziąć prywaciarz. Tak kiedyś nawet to jest takie określenie złe, pejoratywne. Prywaciarz, no, ktoś zły. Wcale nie zły. Facet ma forsę, ma to zrobić i teren będzie piękny. A teraz to wygląda fatalnie, bardzo źle. Tam port jachtowy, a tutaj ruina. Proszę Państwa, my, Kongres Nowej Prawicy, będziemy pilnować takich rzeczy. Andrzej Wyrębek, Kongres Nowej Prawicy, kandydat do Sejmiku Wojewódzkiego, miejsce pierwsze, lista numer siedem. Dziękuję.